Życzę Tobie przede wszystkim trzeźwych, spokojnych, niezapomnianych, zdrowych, wyjątkowych. Już są wyjątkowe, prawda? Bo jesteś trzeźwa, więc to już jest wyjątkowe, to już się dzieje. To, czego Ci życzę, już masz. I niech to trwa. Nie tylko w święta, nie tylko w weekend, lecz na co dzień. Ja, spędzając swoje pierwsze trzeźwe święta siedem osiem lat temu, czułem się cudownie. Dla mnie to był cud, że jestem trzeźwy w święta. Później po świętach też byłem trzeźwy. W zwykłą środę rano i w przeciętny czwartkowy wieczór też byłem trzeźwy. Więc te cuda nie zdarzają się tylko w święta, lecz i w dni normalne. Ale te cuda to nie jest, że coś tam spadło nam z nieba, nie? Chociaż, chociaż pomoc z góry jak najbardziej jest wskazana, prawda? Jakakolwiek, jakkolwiek to rozumiemy, widzimy, czujemy, myślimy, bez znaczenia. To my tworzymy te cuda, nie? Myślami, słowami, działaniem. Chciałbym życzyć Ci tego, czego życzę sobie. Chciałbym życzyć Ci takiego dobrego, ciepłego przypływu energii do serca, żeby to rozkwitło w Tobie i żebyś zapamiętała te uczucie, żebyś zapamiętała te piękne uczucie, jakim jest trzeźwość. I zawsze, i zawsze, żeby przypominało Ci to, że warto, że jest lepiej. <laughs> Żebyś kojarzyła święta właśnie z tym uczuciem, żebyś za rok znów była trzeźwa. Ale nie, nie tylko w święta, nie tylko w weekend, tylko w zwykłe dni. Żebyś w zwykłe dni też czuła ten przypływ energii. Bo to jest cud, że jesteś trzeźwa, ale, ale to jest twoja zasługa. To jest twój cud. I ty możesz takie cuda sobie robić codziennie. I tego ci życzę. Życzę ci cudownych dni. Nie tylko świątecznych, ale przede wszystkim tych, tych zwykłych. Żebyś była nie tylko od święta trzeźwa, ale i w zwykłe dni. <sighs> No cóż, cudownych dni, dziewczyno.